Wiem, że tutaj widzę po prostu po promotorze, że teraz robi wszystko, aby mnie ośmieszyć, mnie tutaj może nie zlinczować, tak, ale nie stał tutaj, wyraził zielone światło, tak, aby mnie zlinczowali tam.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Z wami porozmawiać o jednym z największych skandali w historii polskiego boksu. Ja przynajmniej, ja jestem w boksie no już 50 lat, takiego sobie nie przypominam. Doszło do niego na gali Rocky Boxing w Koszalinie w tę sobotę w trakcie walki w wadze ciężkiej pomiędzy Arturem Bizewskim i Marcinem Sianosem. W drugiej rundzie po straszliwej wymianie ciosów Sianos, który w pierwszej rundzie był kilka razy zamroczony, rywal zresztą też, walka była bardzo dramatyczna, trafił Bizona i go oszołomił. Ale zamiast próbować go dobić, znokautował, rzucił się na niego, przewrócił, no i obalił chwytem poniżej pasa, no i zaczął go bić pięściami, łokciami. No faule były brutalne, niedozwolone, dopóki ich sędzia nie oderwał. Sianos kilka razy trafił Bizona. Po tym faulu w hali rozpętało się piekło. Tłum kolegów Bizewskiego przerwał kordon ochroniarzy, próbował wedrzeć się do ringu, interweniowała ochrona, poleciały w stronę ringu i Sianosa taborety, krzesła, butelki. No gdyby nie postawa Bizewskiego, który zaapelował do swoich kolegów o spokój, mogłoby dojść do jakiejś totalnej bójki i być może przerwania gali. Na szczęście koledzy Bizona posłuchali go i galę dokończono. Oczywiście Sianos został zdyskwalifikowany, Bizewski wygrał. Sianos prawdopodobnie zostanie zdyskwalifikowany dożywotnio, no ale uniknął samosądu. Z tego co wiem, pod ochroną policji i ochroniarzy opuścił halę. No dziś, gdy już emocje trochę opadły, rozmawiamy z Marcinem. Cześć Marcin.
Cześć, witam.
Powiedz mi tak, co za diabeł w ciebie wstąpił? Miałeś rywala zamroczonego, zamiast go znokautować, próbować znokautować, rzuciłeś się na niego jak oszalały, obaliłeś go, tłukłeś bez opamiętania, gdy leżał na macie. Co ci odbiło?
Nie potrafię tego wytłumaczyć. Już to pisałem na swoich profilach społecznościowych. No, zadziałał instynkt po prostu z MMA, to co robię przez całe życie tak naprawdę. No tak naprawdę co, wygrywałem pierwszą rundę, w drugiej rundzie wygrałem już do wiwatu. Tak naprawdę wystarczyło jeden, dwa ciosy, jakieś 10 sekund i miałbym walkę skończoną przed czasem. Ale z tego, co tam zauważyłem na urywkach, Bizewski chyba po moich ciosach zaczął się kleić do mnie i ja po prostu się obniżyłem, obaliłem, no i tu już poszedł bezwarunkowy, że tak powiem, automat. No tak to wygląda. Zresztą tam dzwonili do mnie różni właśnie psychologowie i też właśnie tak stwierdzili, że to nie było umyślne, tylko po prostu w momencie zagrożenia, no po prostu walczyłem o to, żeby walkę wygrać przed czasem, przez knockout, no po prostu skończyło się jak się skończyło.
Pamiętasz, co się stało? Bo ja siedziałem obok, ty stałeś w naszym narożniku, siedziałem z Przemkiem Saletą metr od ciebie i wyglądałeś na nieprzytomnego, jakbyś, nie wiem co, nałykał się jakiegoś szaleju, wzrok miałeś trochę nieprzytomny. Co się stało? Czy potrafisz to odtworzyć?
Ostatnią noc faktycznie miałem taką ciężką, po prostu mało, mało spałem, ale to w ogóle tutaj mnie nie tłumaczy. Byłem naprawdę bardzo mocno do tej walki przygotowany. Wiedziałem o tym, że jestem tutaj rzucony po prostu na pożarcie, na bicie rekordu Bizewskiemu, przykucie uwagi całego środowiska MMA. Zresztą ta walka, ona od samego początku nosiła bardzo duży ładunek, tutaj taki emocjonalny, bardzo było ogromne było zainteresowanie tym pojedynkiem. I ja od samego początku bardzo mocno, bardzo mocno do tej walki trenowałem, przygotowywałem się, bo wiedziałem, że będąc debiutantem, będzie mi bardzo ciężko wygrać. Okazało się zupełnie inaczej. Tak naprawdę na sparingach było mi o wiele ciężej.
W tym ringu, jak walczyłem, praktycznie żaden cios nie zrobił żadnego spustoszenia ani jakiegoś śladu na mojej twarzy. I po prostu tą walkę prowadziłem i wystarczyło po prostu trzymać emocje i adrenalinę w rydzach, a najwidoczniej tego zabrakło. Adrenalina była tak wysoka, że po prostu no, włączył się instynkt się włączył to, co robię na co dzień. I tak naprawdę, no przecież to nie było zrobione z premedytacją, tak jak pisze tutaj promotor Krystian Karzyszka, że go uderzyłem tymi łokciami z premedytacją. Absolutnie jest to fałszywe. No po prostu poszedł automat, tak? Po obaleniu zrobiłem tak naprawdę no, to, co robię przez ostatnie 12-15 lat.
Czułeś, że tłum kolegów Bizona mógłby cię strasznie zmaltretować za ten brutalny faul? Nie obawiałeś się?
Widziałem tam po prostu już tak, że się robi gorąco i niestety, no, widziałem tam jedna kobieta blisko była dostania hokerem. Z tego, co zauważyłem, tutaj widzę, że promotor mówi, że słuszne to było, czyli ten lincz tutaj na mnie, na Sianosie, zasłużony, tak, lincz na Sianosie, ale tylko dzięki właśnie Arturowi Bizewskiemu nie doszło do zatrzymania tutaj po prostu całej gali i także widzę po prostu tutaj, że nie mam czego szukać i tak naprawdę nie mamy w ogóle o czym rozmawiać, tak? Stało się, to się nie odstanie. Ja przeprosiłem, wiem, że to po prostu, no co, głupio bardzo wyszło, ale to już się nie odstanie. No i co? Wiem, że tutaj widzę po prostu po promotorze, że teraz robi wszystko, aby mnie ośmieszyć, mnie tutaj może nie zlinczować, tak, ale nie stał tutaj, wyraził zielone światło, tak, aby mnie zlinczowali tam.
To nie boisz się o własne bezpieczeństwo teraz?
Co... Nie. Znaczy, no wiadomo, no każdy się, tylko głupi się nie boi, ale no nie, no proszę cię.
A przeprosiłeś już Bizewskiego, rozmawiałeś z nim po walce?
Nie było takiej okazji z nim porozmawiać, aczkolwiek no, chciałbym z nim przybić piątkę i porozmawiać. Myślę, że zrozumiałby to i myślę, że to rozumie. Co tutaj jeszcze dodać? Myślę, że nie mam czego szukać w Rocky Boxing Night i zresztą w ogóle na ringach bokserskich.
No właśnie, ale czy zamierzasz nadal walczyć w MMA?
Tak, no w MMA idziemy, dalej walczymy. Już bym walczył, tylko ta gala właśnie bokserska trochę mnie powstrzymała, bo już miałem propozycję zawalczenia na galach MMA.
Ale czy to tylko MMA takie sportowe, czy też takie frykowe? No bo po tej walce no, stałeś się negatywnym bohaterem całej Polski sportowej.
Nie, mnie interesują walki sportowe, jestem sportowcem, nie freak fighterem i dalej idę w tym kierunku.
Masz jeszcze może coś do powiedzenia kibicom, kolegom, fanom sportu walki po tym, co się stało?
No, każdy widział, walkę wygrywałem, pierwszą rundę wygrałem, już w pierwszej rundzie go tam wiem, że mocno podłączyłem. W drugą rundę wygrałem.
No sam też byłeś mocno podłączony.
W pierwszej rundzie?
Tak. No, obaj się tam trochę chybotaliście.
Dostałem jednego strzała, ale tak naprawdę ten strzał nie zrobił takiego spustoszenia, żebym zatańczył na nogach, tak jak to zrobił Artur Bizewski w drugiej odsłonie, w drugiej rundzie. On tam twierdził, że ja tańczyłem, jak on zagrał. Każdy widział, kto tańczył. W drugiej rundzie wygrywałem do wiwatu i wystarczyło po prostu trzymać nerwy na wodzy i przeczekać jeszcze te 10 sekund, zadać jeszcze te 1, 2, 3 ciosy i byłoby po walce, a skończyło się skandalem, tak?
Tak, no właśnie, to zgadza się. No tam co jest? Zdarzała ci się takie sytuacje?
Tak naprawdę zrobiłem mu wielki, ale to wielki prezent, obalając go i zadając ten nieszczęsny łokieć. Walka została przerwana przez moją dyskwalifikację. Każdy widział, jak był podłączony Artur Bizewski. A moim zachowaniem zostałem zdyskwalifikowany i on mógł odnieść 9. zwycięstwo.
Dobrze, no więc teraz daję ci już te ostatnie słowa tak na pożegnanie dla kibiców, dla Bizewskiego, no, dla fanów.
Ja przeprosiłem Artura Bizewskiego, przeprosiłem wszystkich zgromadzonych, którzy nie tego oczekiwali. Cóż, no co tu jeszcze mogę dodać? No dziękuję wszystkim moim sponsorom, którzy pomogli mi przygotować się. Byłem bardzo mocno przygotowany. Wiem, że byłem skazany tutaj na pożarcie, na bicie rekordu, ale niestety tutaj, że tak powiem, wyszła wtopa, tak, i zrobiłem ogromny prezent, tak, bo mogłem tą walkę spokojnie, naprawdę spokojniutko wygrać, tak, tylko że no, nerwy, adrenalina wzięły górę i niestety. A tak naprawdę miałem sparring partnerów, tutaj przyjechali do mnie, zresztą mówiłem tam wcześniej, przyjechał do mnie Michał Soszyński, przyjechał do mnie gościu z Arachionu bodajże i wiele, wiele innych rund z innymi ludźmi sparowałem, nikogo nie obaliłem, nikogo nie okładałem łokciami. Jak robimy boks, to robimy boks, jak robimy zapasy, robimy zapasy, robimy parter, to robimy parter. I jakoś na treningach potrafię trzymać wszystko właśnie tutaj, nerwy na wodzy, tak? A w ringu, tak? No coś po prostu pękło i nie utrzymałem tego.
Mam nadzieję, że pękło po raz ostatni, że już na przyszłość będziesz trzymał nerwy na wodzy.
No ja też mam nadzieję, że to jest, wydaje mi się, że na pewno po raz pierwszy i ostatni zawalczyłem w profesjonalnym ringu i tutaj właśnie Polska, ta Unia Boksu, wydaje mi się na 99,9, że nie da mi drugiej szansy. Tak, dokładnie, nawet 100%, chociaż tam napisałem dzisiaj w poście, że chętnie bym wziął rewanż, aby się jeszcze raz rozstrzygło, bo tak naprawdę ta walka się no, nie rozstrzygła, tak? Ale wiem, że tego nie będzie takiej okazji. Niesmak pozostał i co mi zostało dalej walczyć jako MMA fighter.
Dobra, to dzięki. Do usłyszenia, trzymaj się.
Również dzięki, cześć.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dzięki.